Spartans! What is your profession?
Dawid, dawaj ome.
5 złotych.
Dawid, dawaj na Ome TV to pilne.
Dawaj, idę na Ome, idę na Ome, idę, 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 idę.
Dawid, dawaj na Ome TV to pilne, dawaj.
Siema!
Siema. Siemano, mordo! Widziałem cię dzisiaj w Lidlu na mięsnym.
Siema, mordo! Pierdalaj. Siema!
Siema!
Co tam, mordo?
Siedzę sobie.
To prawda, że rozpierdoliłbyś miśce łeb?
Spierdalaj. Siema, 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 kurwy. Siema, mordo. Debil. Siema!
Siema, Dawid Jasper!
Ty gangster, zdejmij tą maskę i to okularek znowu gadasz.
Synek.
Zdejmij to okulary, to maskę, jebany, jak kurwa gadasz.
Kosa, klipuj to. Kurwa, Dawidek, weź mnie zostaw, bo jestem twoim widzem i ja ciebie szanuję, dobrze?
To zdejmij tą maskę, okulary.
Kurwa, Dawid! Nie!
Zdejmij tą maskę, tak ja ci mówię.
Oje mi rurę!
Pierdalaj. Siema! Kojarzysz takiego youtubera Dawid Jasper?
Nie.
Kurwa. Siema!
Siema, Dawid!
Dlaczego masz mokre włosy?
Bo się myłem.
A to są te puszki, a to są te puszki na...
A co tam, Dawid, u ciebie? Ej, Dawid!
Poczekaj, co to są te puszki na stole tam?
Dawid! Dzika! To jest dzik!
Pijesz dzika?
No chłopie, patrz to! Mam tu zgrzewkę całą. Wow.
Pokaż!
No patrz, no cała zgrzewka jest. Dawid, ja mam z tobą zdjęcie, gościu.
Całe, pokaż całość! Debil. Siema, mordo!
Siema, mordo.
Kojarzysz takiego youtubera Dawid Jasper? Siema, mordo!
Dawid Jasper!
Siema, witam, witam! Debil. Siema! Koleżanko, kojarzysz takiego youtubera Dawid Jasper? Co za szma w okularach, jeba szma w okularach. Siema! Cześć dziewczyny, cześć dziewczyny, co tam u was, co tam u was? Ave szatan! Ave szatan!
Abracadabra.
Co ty robisz?
Dzieci.
Aha, XDLOL, dziwki. Siema, mordeczko. Siema!
Hej. Siema.
Debile. Cześć dziewczyny, co tam u was?
Cześć, wszystko dobrze.
Kojarzycie takiego youtubera Dawid Jasper?
Nie.
Spierdalaj. Siema. Kojarzysz takiego youtubera Dawid Jasper?
Wow, wow, wow.
Kojarzysz czy nie? Kojarzysz czy nie Dawida Jaspera?
Pierdalę cię dziwko. Siem, o hej dziewczyny, co tam u was? Dziewczyny, hej, co tam?
Ty, on jest z TikToka?
To ja jestem, witam was serdecznie, witam.
Wow. I faktycznie on.
Każdego dnia do szkoły gnam, bo mamy ten cudowny dar, spojrzę ja, to chowam się, to ten myśli, to wie. Zaklęcie powie mi, o, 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 chyl, oj, się śni, o, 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 a ty to popatrz, nie, ja się ma super dar, jest czar, taka moc Mirakulu, ma super dar, a sercu żal, dodaje mi miłości duch. To nie tylko, to nie tylko, lecz wszystkie me starania nań są, to blisko jest, na sercu cię, tak wiele już zawdzięczam mu. Miłość prowadzi mnie, o, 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 zawsze wyczyńca, o, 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 jest szczęście duży. Zmieniam się raz dwa.
Mega, mega mi się podoba.
Pięknie, Jezu!
Ile macie lat, dziewczyny?
Ona ma 15.
A ta druga, Pokémon, ten drugi Pokémon?
Też.
Pierdalaj. Siema, mordo. Siema, mordeczko.
Siema!
Co tam?
Co tam?
Najebać ci? Dobra, chuj z nimi, nie chwalę tego megla. Pierdalają, kurwa, z tym omeglem.